Niestety, o czym donoszę z ciepłego bardzo Tarnowa, bo to jedno z miejsc cieplejszych w kraju teraz, a zwłaszcza w czasie tego roku, który jest dla Tarnowian bardzo ważny. Pozdrawiamy, dziękujemy za dzisiejsze spotkania i widzimy się jutro późnym rankiem. Dziękuję, do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Tarnów, polski biegun ciepła.
Proszę Państwa, pytanie dziesiąte. No, coś fajnego. Proszę Państwa, ale teraz jest cienki. Także ja bym poprosił moich asystentów jeszcze, bo tutaj mi troszeczkę pomogą. Chodźcie, asystenty. Proszę Państwa, tutaj teraz podczas
Taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim.
Einstein zademonstrował swą teorię, jak to określał, poprzez eksperymenty. Jednym z najbardziej znanych był paradoks bliźniąt. Jeśli na Ziemi jest dwoje bliźniąt i jedno z nich wsadzisz do rakiety, wysyłając je poza Ziemię, oczywiście z prędkością zbliżoną do prędkości światła, jego czas ulegnie spowolnieniu. Jeśli po pewnym czasie znów się spotkają, bliźniak z rakiety będzie młodszy niż ten, który pozostał na Ziemi. Czas nie biegnie poprzez wszechświat z jednakową szybkością. Od czego to zależy? Zależy od twojej prędkości. Im szybciej się poruszasz, tym wolniej biegnie czas. Teraz wykonajmy niewielki eksperyment z astronautami na orbicie, dobrze?
Przyszła miłość, maleńka miłość bawi świat. Maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś ziemia drży i niebo lśni. Od tej miłości maleńkiej, maleńka miłość bawi świat. Maleńką miłość chronił przed lękiem, dziś ziemia drży i niebo lśni. Od tej miłości maleńkiej.
Odkryto ponad 12 nowych części składowych atomu, cząstek elementarnych. Wielu fizyków zaczęło je nazywać cząsteczkowym lub atomowym zoo. W końcu lat 40. i w początkach lat 50., gdy następowały odkrycia tych elementów, byłem tym bardzo zainteresowany. Niestety większość naukowców omijała ten temat. Rzadko kto odważył się nad nim pracować. Amerykański
Wolniej, szybko. Raz, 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 dwa, trzy, cztery, lewa, lewa, raz, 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 dwa, trzy, cztery, lewa, lewa, raz, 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 dwa, trzy, cztery, lewa. Wyprostować się, chłopie, jak chodzisz, pilnuj tego. Za blisko jesteście, odległości macie za bliskie. Z przodu ładnie idą. Tu przejdziecie i pójdziecie po prostu.
Klasa! Stój! Przechodzimy tą stronę lampy
Równanie to napomykało o tej ogromnej energii ukrytej w najmniejszej nawet ilości materii. Załóżmy, że rzucę do ciebie piłkę baseballową, a ty ją złapiesz. Im szybciej ją rzucam, tym ma większą energię. Teraz, a co się dzieje, gdy jest w bezruchu? Einstein poszedł dalej ze swym równaniem, odkrył, że nawet gdy stoi się w bezruchu, ma się mnóstwo energii. Jest faktem, że gdy nawet piszesz,
Nie przygotowani.
Gdzie jest obywatel Mizera?
Nie wiem właśnie.
Chyba Gdyż ponieważ?
Dzisiaj nie będzie. Nie wiem, miał być.
Czemu?
O proszę! Pana już nie trzeba
Tu mnie wołasz? Tu? Ale co, buty ubiera tylko? To się spóźniłem. To się spóźniłem.
Seksowne zdjęcie.
Buzi, buzi, buzi. A daj mu!
Co robią na przerwach, nie? No.
Yo!
Nogi nie przełożę, ale dobre.
Dziewczynę jeszcze bierz za kolana.
Na jedno kolanko?
Osa, chodź do mnie! Chodź do mnie, osa!
Nie, jak to będzie wyglądać?
O, właśnie, zrób coś, żeby było ciekawie, tak. O, tak! I orła na ziemi, żeby był ciekawy filmik. O, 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 właśnie, żeby było ciekawie, tak.
Robi.
O! Super, no. Przynajmniej będą ciekawsze te filmiki, no. A teraz